Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Kicia daje przedstawienie.
Czy damy radę?
Tak, damy radę!
Tak, damy radę!
Tak, dobrze.
Do widzenia, Marto.
Pa, pa. My też jedźmy, bo się spóźnimy.
O, a gdzie reszta?
Bob pojechał zbudować szopę dla owiec pana Ogórka.
A my jedziemy do parku.
O, cudownie.
Mówiłam o sobie i dźwigu. W sobotę ma być wystawa psów i mamy zbić drewniany podest.
Wystawa psów?
No właśnie, będzie konkurs na najładniejszego i najmądrzejszego psa. Ma być grzeczny i znać sztuczki. Będzie świetna zabawa.
Tak. E, Marto, e, a potem może urządzimy wystawę betoniarek?
<laughs> Jeszcze zobaczymy. W drogę, dźwigu!
Hmm, tak jest, Marto.
Walcu, dlaczego gwiżdżesz przy pracy?
Ależ ja nie gwiżdżę.
Więc kto?
Do nogi. Bardzo ładnie. Dobry piesek.
Ale to mądry pies.
Brawo, ślicznie, Reksiu!
Świetnie się spisuje.
Mam nadzieję, że zdobędzie pierwszą nagrodę na wystawie. Popatrzcie. Daj głos. Przewrót. Siad. A teraz wstań.
A może Kicia też coś pokaże? Jest jeszcze mądrzejsza niż Reksio.
Przecież Kicia jest kotem.
Oczywiście, ale założę się, że zna więcej sztuczek.
<laughs> Przepraszam cię, koparko, ale to jest wystawa psów. Idziemy, Reksiu. Musimy jeszcze trochę poćwiczyć.
No, za chwilę już skończymy pracę. Wracajcie do firmy i niech tu przyjadą spychacz i betoniarka. Będziemy wylewać fundamenty.
Słuchajcie, macie jechać do Boba.
Wspaniale!
Świetnie, w drogę, mała!
W porządku, mamy czas na trening.
Nie rozumiem. Jaki trening?
Będę trenowała z Kicią. Wystąpimy na wystawie. Kiciu, Kici, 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 chodź do mnie. Widzisz, Walcu? Przybiegła. Grzeczny kotek.
Dobrze, dźwigu, ale trochę wyżej. Bardzo ładnie. Dziękuję, a teraz wracamy na podwórko.
Proszę, Kiciu, chodź do mnie. Do mnie, Kiciu. Och, zostań. Zostań, Kiciu. Nie ruszaj się, stój. Och, Kiciu.
Koparko, co ty robisz?
Trenuję Kicie.
<laughs> O, przestań. Kicia jest kotem, a koty nie robią sztuczek.
A Kicia robi, prawda, koteczko? Zdobędziemy pierwszą nagrodę, zobaczycie. Jedziemy, Kiciu. Znajdziemy miejsce, gdzie nie będą się z nas śmiać.
Ależ koparko, kotów nie zapraszają na wystawy psów. O, tak słucham? Bob, zaraz tam będę.
Wysiadaj. Tu przygotujemy się do występu. Posłuchaj uważnie. Kiedy zagwiżdżę, podejdziesz do mnie, dobrze? I o to chodzi, Kiciu. Brawo! Och, cudownie! Oj, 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 nie, nie, nie! Wracaj, wracaj, Kiciu, powiedziałam, wracaj! O, o, o.
Śmiało, dźwigu, do mnie! Bliżej! A teraz ostrożnie w dół. Bardzo dobrze.
Zaplątałam się w tych sznurkach. I co ja mam teraz zrobić? Kicia! Och, żeby tylko usłyszała. Kiciu! Kiciu, pomocy! Kicia! Ratunku! Kiciu! Kiciu, och, proszę cię! Kicia, och, dobry kotek, wezwij pomocy. Nie, nie mogę się ruszyć. Kiciu, rozumiesz?
Bardzo dobrze, równo ułóż blachę.
O, nie przeszkadzaj, Kiciu. A, Kicia? O co chodzi? Co ty tutaj robisz? Bob, spójrz na Kicię. Ona chyba chce nam coś powiedzieć.
A, raczej chce nas gdzieś zaprowadzić.
Ojej, o, zaraz to wszystko spadnie, o nie. Jeśli pomoc szybko nie nadejdzie, o, o Kicia, o jesteś, ale z ciebie mądry kotek.
Dźwigu, podnieś te chorągiewki. Delikatnie. Właśnie tak. Ale uważaj na głośniki.
O, dziękuję, kochani.
Ach, to ty, Bob. Myślałam, że pokaz psów zaczął się beze mnie. Taki tutaj harmider.
O nie, pani Paciorek. Ratowaliśmy koparkę, bo zaplątała się w chorągiewki.
Wiesz, co ci powiem, Kiciu? Jeśli będzie wystawa kotów, na pewno zwyciężysz.
A, proszę pani, wiem, że to jest pokaz psów, ale może koparka i Kicia mogłyby wystąpić w konkursie.
Cóż, dość niezwykła propozycja.
Hop, Reksiu, hop, hop. Bardzo ładnie. Uwaga, Reksiu. Hop.
Jakiż mądry piesek.
Jeszcze raz. Stój, stój, Reksiu. Siad.
Fantastycznie!
Zostań. Do nogi. Wspaniale, dobry piesek, dobry.
Wielkie brawa dla pana Ogórka i Reksia. Wielkie brawa!
A?
Brawo, brawo, brawo. A teraz specjalny występ na zakończenie pokazu. Koparka i Kicia!
Powodzenia, koparko!
Powodzenia, Kiciu!
To jest wbrew przepisom regulaminu.
Do mnie, Kiciu. Do mnie, Kiciu. Kiciu, proszę.
O,
Dobry kotek. Siad i zostań. Do mnie. A teraz przewrót. Leżeć, Kiciu. Wstań. Daj łapę. Stój na dwóch łapkach. Salto do tyłu.
Świetnie, koparko! Brawo, Kiciu!
Miała być wystawa psów, a tu taka niespodzianka.
Własnym oczom nie wierzę. Muszę przyznać, Bob, że masz bardzo bystrego kota.
Kto by się tego spodziewał?
No nie wiem, co państwo o tym myślą, ale na mnie występ zrobił wrażenie.
Dałbym najwyższą ocenę.
Tak, zgadzam się z tym w zupełności. Zwycięzcami są Koparka i Kicia.
Brawo! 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 Brawo!
Wspaniały występ, gratuluję.
Och, piękna nagroda.
Piękna nagroda.
Hmm.
Betoniarko, wspominałaś o konkursie dla betoniarek. Będę twoją trenerką.
<laughs> Nie, nie, nie.
Stój, mała, i siad.
Nie.
I do mnie.
Uciekaj szybko!
Daj mi spokój.
Stój i mieszaj.
Nie, ja tego nie zrobię.
I w kółeczko, i w kółeczko.
Nie ma mowy.
Ale one są śmieszne!
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Wojcik.